Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Wybiła godzina 15, ja się nazywam Andrzej Dupa, witam Państwa bardzo serdecznie w serwisie informacyjnym Fuckty. Poszukiwany sprawca Maksymilian M., który rozpytywał środki rozręce osobom nieletnim, został w końcu dorwany. Został wyłapany w swoim mieszkaniu przez CBŚ. Jednak zdołał ze swojego mieszkania uciec, wziął dodatkowo torbę, która zawierała najprawdopodobniej pieniądze oraz środki rozręce. Zostały one najprawdopodobniej ukryte w pobliżu torowiska. Jeżeli wiecie, gdzie to może być, proszę z nami o kontakt. A obecnie sprawca został zatrzymany i odsiaduje w policyjnej izbie zatrzymań. Ej, ale ja to oglądałem, no!
Nie będziemy żadnych fake newsów oglądać. Tam gadają same pierdoły. Nie będziemy ich słuchać. Po co mi to?
Tak, Bartek, słuchaj, szybko nawijaj, bo ja jem obiad.
Ile razy ci mówiłam, że nie ma telefonu przy obiedzie?
Dobra, to zejdę na dół, ale najpierw muszę skończyć zupę.
I jeszcze śmieci wynieść. Mój syn chyba jest jakiś nienormalny. Co on sobie wyprawia? Telefon przy obiedzie? Nagle go tu fucki interesują. A nie. Przy obiedzie tak nie będzie.
Bartek do mnie zadzwonił, że będziemy wraz z Damianem szukać skarbu, który wyrzucił podejrzany. I to właśnie jeszcze z telewizji. Będziemy szukać na torowisku. Ale podejrzewam, że będzie się zbierać tyle osób, że będzie to wyzwanie. No, no, trochę ludzi się zebrało, żeby poszukać ten skarbiec. Ciekawe, co ich tak skusiło, żeby dorwać ten łup. Możliwe, że też chcą trochę pieniędzy, a są na pewno biedni. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to był jakiś biedak, który by chciał kilka bądź kilkanaście, albo nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Z tego, co zrobił właśnie ten cool kolega w telewizji.
Hopy, patrzcie tam! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kurna, raz, dwa, trzy. Trzy, dwa raz, trzy, dwa raz, a wróć trzy, dwa raz, <laughs> hehe, kurna, raz, dwa, trzy. Gdzie ten łup jest?
Przemo, kondonie jeden! A to ty tam wyprawiasz?
A co ci to obchodzi? Kurna, raz, dwa, trzy. Skarbca szukam, he?
Piotrek, patrz! Chyba znalazłem ten skarbiec. Powinny tam być pieniądze. Większość dam mojemu wnuczkowi i mojemu synowi. A część sobie zachowam to jeszcze na remont mieszkania.
Stara babo! Ten łup jest mój! Kurna, raz, dwa, trzy!
Jak ty się wyrażasz o starszej osobie, smarkaczu jeden? Już ja ci pokażę!
A. Raz, dwa, trzy. Kurna, raz, dwa, trzy. Łup jest mój! Hehehe. O ty gnoju, chcesz pobić moją matkę? Nie na mojej zmianie! Niech sobie ten gnój zapamięta, mojej rodziny nikt nie tyknie. Za to, co zrobił mojej mamie, pożałuje on tego słono. Czas mu pokazać jego prawdziwą karmę.
Ten łup gdzieś się ukrywa, ale już my szukamy od blisko 2 godzin. Gdzie on w końcu może być? Nie wiem, co los powi, ale zobaczymy.
A co tu się wylabia? Na bank ta tlujka chce poszukać tego łupu, z którym ma kryminalista. O nie, nie na mojej zmianie, kurczę. Ja odzyskam ten łup i wyślę go do odpowiedniej służby, czyli do prokuratury. Zjeżdżaj, Rudy, to nie ma z tobą interesu. Jeżeli myślicie, że będziecie mieli ten skarb, to się grubo mylicie. Oddacie mi i wtedy ja go oddam prawowitym służbom, to i do prokuratury.
No już na niewiele zostało, ale spróbujmy jeszcze za tymi krzakami. Te krzaki to była nasza ostatnia nadzieja. Jak nie, poddajemy się. Ło kurna! Pieniądze! Ja cię! Znaleźliśmy ten towar!
No i pięknie! Przywłaszczenie mienia cudzego. Natychmiast oddać mi pieniądze! Albo idziecie prosto do więzienia. Szach i mat, kurczę. Dobra, Rudy, wygrałeś! Trzymaj ten głupi łup, gałganie, i się odczep od nas w końcu. No, tak jak myślałem. Do widzenia, balany. Łup odzyskany, no to idę do prokuratury to zwrócić.
Damian, co ty żeś zrobił?
Spokojnie, Bartek. On wcale tych pieniędzy nie dostał. W tej siatce, którą tam rzuciłem, tam jest gówno.
No to Damian nieźle wkręcił tego rudego konfidenta. Teraz musimy policzyć, ile tej gotówki właśnie wsadzono.
997, 998, 999, 1000. Jest 100 000 złotych. Ziomeczki, jesteśmy bogaci.
Bogactwo syny!